Rolki zastąpią mopy obrotowe. To właśnie widzimy na targach I F A dwa tysiące dwadzieścia pięć. Każdy liczący się producent robotów sprzątających pokazuje robota z rolką mopującą. Nie inaczej jest w przypadku nowych robotów od Ecovacs, czyli rodziny Deebot X jedenaście. I tutaj nawet mamy specjalną maszynę od Ecovacs'a, na której producent pokazuje, jak dokładnie czyszczą mopy obrotowe i jak dokładnie czyści rolka. My już parę razy tę prezentację oglądaliśmy, no i powiemy Wam, że różnica jest powalająca. Sam początkowo, kiedy tutaj wchodziłem, nie byłem przekonany do tego, że te rolki będą jakieś dużo lepsze, ale na tej maszynie od razu widać, że faktycznie to nowsze rozwiązanie powinno być lepsze. Bo o ile pod mopami obrotowymi zostają smugi, co widać, tutaj zastosowano taki niebieski barwnik po to, żeby to było widać lepiej, no to tutaj pod tą rolką praktycznie tych smug nie ma. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czy czekacie na roboty z rolkami do mopowania.